Witam wszystkich z tej strony M C P L. Jak pamiętamy, na tym właśnie oto momencie skończyliśmy. To idziemy.
Alms, my good lord, alms.
Zaatakujemy ich. Dobra, nie go.
You're not bad at defending yourself.
Dobra, uciekamy już. Do miasta. Dobra. No nie! Uff, tak się nie da grać, mówię wam, później będzie jeszcze coraz gorzej. To ja tutaj zrobię małego, to ja zrobię mały cut i do was wracam. Jak widzicie, już wróciłem. Mam tutaj więcej już życia. No i dobra, możemy zaczynać. Jeszcze co? Kurde. Źle wpadłem. Szybko ty... Kurde, źle... Nie, dobra, zacznę już jeszcze raz. Tak, wiemy. Mam coś powieszony jego kumpel. Dobra, zrobimy to lepiej. Wywalimy mu z piąchy. Płacimy mu. Trzeba to zrobić tak, żeby on, żeby mało osób się skapnęło. Bo nie chcę za dużo tracić życia. Dobra, pójdziemy teraz tędy. Dobra, teraz szybko. Kurde. No. Teraz szybko. Mówiłem, ci łucznicy są najbardziej wkurzający.
To się nie da... Kurczę. Trzeba będzie to zrobić jeszcze inaczej. Z tylą życia, z tyloma życia nigdy nie przejdę.
On guard.
No, można spróbować.
You're not bad at defending yourself.
Jak wziąłem, poszukałem jeszcze innych, zagrajmy w Robin Hood, to się dziwiłem, bo jest ich bardzo dużo. Hm. Ja polecam wywalić tej parce.
There, one less.
Bo to są kapusie. Też mam, nie wiem, że dużo z was ma taką zasadę, nie bijemy, nie bić kobiet, ale... Dobra, łucznicy dwóch wyeliminowałem. Nie kłopotów. Też go... Dobra.
Go and see over there.
On jest na murze.
Oh no, I've none left.
Kurde, zły dostał. No ja. No teraz tylko tak po kolei, bo można było siakać. Jeszcze raz przy fasole.
There, one less.
Huxley, w samą porę muszę rzec. Chwalić Stutleya!
Nie mógłbym spać spokojnie, gdybym kazał ci dłużej czekać, drogi przyjacielu. Ale dość tej kurtuazji. Wiejmy, zanim ludzie szeryfa dojdą do siebie.
Jak nie, jak tak. Pędźmy do Sherwood, mam tam dla ciebie niespodziankę.
Szybko, Robin! No nie! Ja nie mogę! A już było tak dobrze. Kurde! Jeszcze raz! Dobra, w dupie mam teraz.
On guard.
Nie, jeszcze raz wczytuję. Przepraszam, że tak wczytuję, ale teraz wyjść jakoś nie może. Wcześniej to przechodziłem, mówiłem wam w poprzednim odcinku, to jakoś za pierwszym razem, znaczy nie za pierwszym, za jakimś drugim razem mi to wyszło. O teraz, przepraszam.
Is anyone there? You'll see.
Jeszcze raz to zrobimy po cichutku. O, przynajmniej spróbujemy.
Wow, Robin Hood!
Dobrze.
On guard.
Czemu tego wcześniej nie zrobiłem?
On guard.
Ten już też nic nie podejrzewa. Ale teraz szybko pójdziemy na mury, znaczy na dachy. Kamienny most. Strzał trochę weźmiemy. Czterech jest czterech.
Hey, what's he doing? Look, he's not moving. Who are you?
Kolejnych dwóch.
Are you all right?
Szybko teraz.
Oh no.
Ja! Nie tego, co trzeba! Kurde! Już się nie uda. No chyba, że... Szybko przemierzaj, Robin, Robin. Teraz mam taki pomysł. Dwie strzały. Wystarczyć. Wchodź! No jak to przyniósł? Przed tarczą, a nie za tarczą. Kurde, dwie, dwie strzały zmarnowane. Nie, nie, nie.
Hey, what's he doing?
No chyba, że tutaj.
Who are you?
A, nie rzucili się jak na mięso.
Look, he's not moving. What is it? Oh, money!
Who are you?
Teraz.
Robin z Loxley. W samą porę muszę rzec.
Uff.
Chwalić Stutleya.
Nie mógłbym spać spokojnie, gdybym kazał ci dłużej czekać.
Dobrze.
Jak nie, jak tak.
You're not so sharp.
Dawaj, Robin! Dobra. No teraz to mi wyszło. Uff. Może jeszcze uda mi się uciec teraz do Sherwood.
What is it?
To teraz. dziesięć minut już? Kurde. A tutaj zrobimy szybki zapis.
Are you going to die or what?
Rest in peace, soldier.
dziesięć minut. Dobra, nieważne.
What a horrid fellow.
Dobra, Robin.
I'm too strong for you.
Hey, wait! Wow! Robin, you're not so
To dobre, bo on może udawać żebraka. Dobra, to są jakieś zbędne informacje. Się wyrażę. Już dwanaście minut. Kurde. Oby tylko mi się udało tym razem. Teraz nie zważać na nic. Kurde.
Is anyone there?
Jest! Udało nam się. Uff. Oto jesteśmy w Sherwood. No to też. I na tym kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Komentował dla was M C P L.